W dzisiejszym filmie omówimy sobie spadki na rynku Bitcoina, sprawdzimy sobie, w jakim momencie cyklu jesteśmy, dodatkowo słów kilka na temat realizacji zysków na Google, no i weszło też kilka kolejnych zakupów na altcoinach. Zapraszam. Spadki na rynku Bitcoina.
Dlaczego?
Ano dlatego, że jeżeli ktoś oglądał tutaj te filmy, no to wie, że były ku temu podstawy, nie będę się do tego cofał 100 razy. Jak ktoś chce, zapraszam do poprzedniego filmu, tam to omówiłem zdecydowanie dokładnie. Jeśli chodzi o to, dokąd mieliśmy spaść, no to miała być tutaj to strefa około 53 tysiące. Zabrakło naprawdę minimalnie, Bitcoin zatrzymał się na poziomie 53,5 tysiąca dolarów. Czy to oznacza, że już będziemy mieli wzrost, dlatego że tutaj mamy reakcję? No niekoniecznie. Zdecydowanie jeśli chodzi o to, żeby to technicznie dobrze wyglądało, no to fajnie jednak jakbyśmy spadli i tę strefę zaliczyli, czyli to jest poziom 52 tysiące, tam się klastrowało najwięcej, czyli tam 38 mierząc cały swing, 618 mierząc ten swing, 1272 tej ostatniej korekty, no i wypełnienie tutaj tego imbalansu. Więc zobaczymy, jest jak najbardziej potencjał dalej, żeby spaść, mimo to, że tutaj jakby mamy formację świecową na wykresie dziennym. Tutaj mamy świeczki dzienne, jest duży wyciągnięty cień na dużym wolumenie, więc ktoś włożył tutaj dużo pieniędzy, aby tę cenę wyciągnąć w górę. Więc zobaczymy, następna świeca też zamyka się wyżej. Nawet jeżeli miałoby nie spaść do tej strefy, wiadomo, rynek to też nie apteka, nie zawsze musi zaliczać idealnie, dlatego ja często też się ustawiam troszkę przed strefami, <laughs> aczkolwiek tutaj się ustawiłem na poziomie 53 tysiące, a doszło do 53,5, tak? Więc jakby mojego tam zlecenia nie złapało. Zobaczymy. Jeżeli miałoby nawet stąd rosnąć, no to i tak jakoś powinno to stestować. Oprócz tutaj tej formacji, no to w zasadzie nie mamy tam żadnych sygnałów, że stąd teraz już up, więc po prostu trzeba to obserwować. Zobaczcie, dalej jesteśmy poniżej SMMA tych średnich, możemy sobie zobaczyć nawet tutaj to, co nas trzyma na spadki, czyli zasięgi ruchów korekcyjnych. Zobaczcie, tutaj mamy ruch wzrostowy, po którym nastąpił spadek, przykładamy ten ruch do tego dołka, jest reakcja na 0,9. Zdziwieni? No myślę, że nie zdziwieni, wielokrotnie mówiliśmy o 0,9, więc ta reakcja jest. Zobaczmy, jak mamy tutaj. <laughs> No tutaj też reakcja praktycznie na 0,9 i reakcję podażową mamy. Więc Aby mówić o dalszych wzrostach, no to najlepiej byłoby zaliczyć jednak tę strefę lub po prostu zrobić tu test i dalej się budować i po prostu poprzebijać tutaj zasięg tej korekty, znaleźć się nad średnimi i budować struktury wzrostowe. To nam będzie dawało takie sygnały, że już może lecimy po ATH. Na ten moment jednak zbyt mało jest tych sygnałów, jest tutaj formacja, ładnie to wygląda, ale to może też zostać zgaszone. Jest tutaj duży wolumen, więc powinno to przetestować jakby na mniejszym wolumenie albo tę strefę zaliczyć. Omówmy sobie może teraz też właśnie to, w jakim momencie cyklu jesteśmy i czy to, co się dzieje tutaj na Bitcoinie, te spadki, ta korekta jest normalne na rynku. Dobrze, i aby omówić tutaj cykl halvingowy, skorzystam z wiedzy mojej. Na wiecznystudent.pl/bitcoin napisałem artykuł na początku maja pod tytułem Bitcoin po halvingu, czy obecne spadki to koniec wzrostów. Tutaj też użyłem screen z filmu. Tutaj na tym filmie właśnie omówiłem cykle halvingowe. Te pionowe kreski to jest halving na rynku Bitcoina i tak naprawdę to, jak się Bitcoin porusza, czyli rok spadków, klepanie denka, 3 lata wzrostów przedzielone halvingiem. Tutaj też oznaczone właśnie tymi boksami. Jakbyście się przyjrzeli, to te wszystkie boksy są do siebie podobne i generalnie Bitcoin chodzi jak w zegarku. Pytanie, czy będzie dalej tak chodził. Tutaj pierwszy halving 28 listopad 2012 roku. Po halvingu reakumulacja trwała, czyli mamy tutaj halving i tutaj Bitcoin poruszał się w takim trendzie bocznym, zanim wybił to ATH, to było około 54 dni, ale to był pierwszy halving. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja miała miejsce w kolejnych halvingach. Drugi halving, 4 lipiec 2016 roku. Bitcoin notuje korektę, uwaga, 40%, gdzie obecnie korekta na rynku Bitcoina wynosi 30% niecałe. To tutaj zanotował korektę 40% i ta korekta od tutaj szczytu do wybicia tego szczytu trwała około, mamy tutaj 177 dni. 177 dni od przed halvingiem ta korekta się zaczęła i po halvingu łącznie 177 dni, więc bardzo długo. Trzeci halving 11 maj 2020 roku, korekta rzędu 20% i reakumulacja 80 dni, nie? Czyli mamy tutaj przed halvingiem mamy korektę I ten trendzik boczny, zanim wybiliśmy, zaczęliśmy się budować w górę. Trwało to około 80 dni. Jak to będzie wyglądało tym razem? Tutaj to jest czwarty halving, 19 kwiecień 2024, więc korekta znowu zaczęła się przed halvingiem i już przechodzimy na wykres, aby sobie omówić, jak to obecnie wygląda. Ok, jesteśmy już na wykresie Bitcoina. Zaznaczyłem tutaj halving, który miał miejsce 19 kwietnia 2024, ta pionowa linia. Tutaj mieliśmy ATH. Pierwszy raz w ogóle w historii Bitcoin przed halvingiem wybił ATH. To nigdy nie miało miejsca. To jest raz, co warto zauważyć. Dwa, że oczywiście przed halvingiem już zaczęliśmy tę korektę, więc patrząc po tym, co pisałem w artykule, jak omawiałem poprzednie cykle halvingowe, to jest to jak najbardziej zachowanie normalne i po halvingu dalej ta korekta, ten trend boczny w tych poprzednich cyklach trwał. Na ten moment, na dzień dzisiejszy jak nagrywam, to jest 7 lipiec, niedziela 2024. Mamy około, no znaczy nie około, no po prostu już 115 dni trwa ten trend boczny, ta korekta. A o ile dobrze pamiętam, tam wychodziło około 180 dni w 2016 roku, więc tak naprawdę do tego najdłuższego trendu bocznego, tej reakumulacji, to jeszcze nam trochę brakuje. I patrząc cyklicznie, Bitcoin przez okres wakacyjny gdzieś tam lubił chodzić spokojnie. Często się mówi właśnie sell in May and go away, więc to tutaj też się sprawdza, bo warto było. Ja też tutaj sprzedawałem w maju na poziomie, przed majem, w kwietniu na poziomie 70 tysięcy dolarów, żeby zrealizować zyski. To się sprawdziło. Tutaj mamy trend boczny. Tak naprawdę dobre momenty na rynku Bitcoina to jest ten okres powakacyjny. Wtedy też jest potencjał, żeby on ruszył, no i też będzie nam się to zgrywało, że właśnie może w tych okolicach 180 dni, po 180 dniach gdzieś będziemy mieli wybicie tejże korekty, wybicie się z tego trendu bocznego. Zobaczmy, jakby to wyglądało. 180, jakbyśmy to mieli powtórzyć, no to gdzieś nowe ATH, być może wrzesień, być może październik. Oczywiście to jest tylko wróżenie z fusu, bo tak naprawdę istotne jest, aby obserwować to, co będą nam mówiły świeczki. Czyli czy tutaj zaliczymy tę strefę, jak to będzie się właśnie, jak to będzie wyglądało na świeczkach, czyli te formacje, czy zaczniemy budować tutaj struktury wzrostowe i tak naprawdę negować to, co trzyma nas tutaj na te spadki. To będziemy jak najbardziej obserwowali, ale to, co się obecnie dzieje tutaj, to jest jak najbardziej normalne, nie dzieje się nic dziwnego, to jest normalny okres cyklu, patrząc na to, co się działo w poprzednich latach.
Myślę, że najbardziej się obawiają tego wszystkiego ci, którzy albo kupowali wysoko, albo po prostu nie realizowali w ogóle zysków. No bo to zazwyczaj tak jest, kiedy rynki rosną, no to <laughs> większość graczy jednak nie potrafi zrealizować zysków, a potem gdy są spadki, no to miewają różne wątpliwości i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że <laughs> najbardziej to przeżywają te osoby, które tych zysków nie potrafią realizować, ale to być może też jest dobra lekcja. Jeżeli ty jesteś wśród tych osób, no to warto zyski realizować. I co byśmy tu mogli jeszcze dodać? Aha, i sprawdźmy sobie od ATH do tego dołka mamy 27% korekty. Jeżeli mielibyśmy zaliczyć poziom 52 tysiące, to jest 30%, więc dalej jakby trzymamy się w tych ramach. Co prawda, wybiliśmy, i to jest ogólnie też niebezpieczne, wybiliśmy zasięg tutaj tych korekt, które trzymało nas na wzrosty, co też było sygnałem na spadki, o czym mówiłem w poprzednich filmach. Dodatkowo te wszystkie korekty, które tutaj miały miejsce na Bitcoinie, które tutaj zaznaczam kursorem, one miały w okolicach 20%, teraz już mamy 30%, więc jakby procentowo to też wbity jest zasięg tej korekty, więc trzeba to obserwować. Kiedyś też nagrałem ten film, co na wypadek, gdyby cykle się nie realizowały, czyli czy masz scenariusz na po prostu ten wypadek, bo co jeżeli w tym roku halving będzie ten sell the news. <laughs> Nagrałem taki film, no i ciekawe, jakby się to sprawdziło, ciekawe by było. No i a generalnie myślę, że też możliwe, bo jednak to ATH wybiliśmy, co nie? I tam też nagrywałem, że powinno tam Bitcoin między 75 a 80 tysięcy dolarów, tak naprawdę prawie do 75 tysięcy doszedł, więc no, trzeba tutaj obserwować, co będzie nam się rysowało, zwłaszcza no, liczę jednak na zaliczenie tej strefy i zobaczymy, jak to się będzie budowało. Teraz chciałbym Wam porównać trochę Bitcoina, strukturę Bitcoina do wykresu złota. Ok, <laughs> jestem, musiałem tutaj trochę poszukać tej opcji. Generalnie nie wiem, czemu mi się te świeczki wyświetlają w takim standardowym kolorze, a nie w tym, który mam ustawiony, czyli białe, czarne. Ale dobra, mniejsza o to. Chodzi generalnie o strukturę. Zobaczcie, z tym, że będzie się to różniło, jeśli chodzi o interwały, bo na złocie mamy miesięczny interwał, na wykresie jest tygodniowy. Zobaczcie, spadek, gdzieś tam tutaj ten moment wygląda nawet podobnie do tego momentu, taka trójfalowa korekta i dalszy spadek. Tutaj mamy też dalszy spadek i tutaj takie zejście i klepanie dna, tutaj zejście, klepanie dna Wybicie w górę, wybicie OPS-a. Na Bitcoinie mamy to samo. I tutaj mamy taką, w tym przypadku akurat jest trójfalowa korekta prosta. No tutaj mamy taką korektę pędzącą, ale nawet to trochę na wykresie też wygląda podobnie. I jazda w górę, zobaczcie, nawet z takim tutaj przystaneczkiem wygląda to podobnie. I na złocie mamy wybicie ATH, na Bitcoinie mamy wybicie ATH i mamy taką trójfalową korektę, nie? I tutaj to trochę też wygląda podobnie, czyli nie? Te tutaj tak. I tu na złocie gdzieś tam w strefie, chyba to było 38, zaczęło się to budować w górę. Zobaczymy, jak będzie w przypadku Bitcoina, ale jakby nie patrzeć, wygląda to tutaj, jeśli chodzi o ten moment, bardzo podobnie. Tylko różni się to interwałowo. Zobaczymy, jak to się będzie budowało. W zeszłym tygodniu mówiłem o tym, że realizuję zyski na Apple'u. Tutaj tym razem są realizacji zyski na Google'u, ale myślę o tym, że nie będę tego omawiał. Omówię to na wpisie na blogu wiecznystudent.pl, więc już zapraszam. Myślę, że jakoś w środku tygodnia pojawi się wpis na temat realizacji zysków. Może też opowiemy sobie o tym, jakie spółki są ciekawe w dobrych miejscach. No i też może wspomnę o tym, że jakąś tam małą kwotę włożyłem w XDD, czyli spółkę Mencena na debiucie giełdowym. A jeśli chodzi o alty, no to generalnie drugi poziom nie został zakupiony jeszcze na JUP i drugi poziom nie został jeszcze zakupiony na ARB. Generalnie tutaj na ARB przesunąłem sobie poziom zakupu na 1.13, mierząc całe to tutaj mierzenie, bo wcześniej było na 618 mierzenia zewnętrznego. Jest reakcja z 618. Mam nadzieję, że dojdzie mi jednak do tej 1.13. Tak naprawdę ARB i JUP to są jeszcze te alty, które nie doszły do drugich poziomów. Na wszystkich innych drugi poziom zaliczony. Na dziś to tyle. Trzymajcie się. Hej!
Co złego to nie ja. Strzałeczka! Strzałeczka! Strzałeczka. Goodbye! Guten Morgen!